Zobaczymy, co ci nowi ministrowie zaproponują. Na razie pojawił się już, właśnie słyszałem dzisiaj pierwszy sondaż, który pokazuje, że Platforma ma poniżej dwudziestu procent, a to, to była ta magiczna granica. Niemniej jednak ja bym jeszcze sprawy nie przesądzał, bo dla Platformy jest tak naprawdę ważne drugie miejsce w wyborach, a nie to, czy to będzie powyżej czy poniżej dwudziestu procent. Drugie miejsce przed S L D, bo jeśli rzeczywiście Platforma uzyska choćby kilkunastoprocentowy wynik, a S L D będzie miało słabszy, to dalej premier będzie z Platformy, ponieważ zakładam, że powstanie koalicja wszystkich przeciwko PiSowi, chyba że stanie się to, co się w dotychczasowej historii trzeciej Rzeczpospolitej dotąd nie wydarzyło, czyli że jedna partia, myślę tu o Prawie i Sprawiedliwości, dostanie bezwzględną większość w Sejmie. I to jest właściwie jedyna sytuacja, w której wydaje mi się realne to, że Platforma nie będzie dalej partią współrządzącą. Ponieważ póki co, jak na razie wszystko wygląda na to, że no, sojusz Platformy S L D scementowany zachowaniem sojuszu przy referendum w Warszawie jest już faktem. Oczywiście to nie jest koalicja podpisana i Leszek Miller wy-, będzie do wyborów wykonywał pozory opozycyjności. Do tego dołączą pozostali, którzy się znajdą w Sejmie ze strachu przed PiSem, mam tu na myśli P S L i prawdopodobnie to, co powstanie z twojego ruchu Palikota, czy czegoś, co się tam jeszcze wyłoni w ramach tych różnych ruchów. Nie ma to większego znaczenia, to jest klasyczny, wszystko to są partie establishmentowe, a więc one tak naprawdę różnią się przede wszystkim w szczegółach, natomiast generalnie są przeciwnikami PiSu i główny podział polskiej sceny politycznej biegnie między PiSem a całą resztą partii dziś obecnych w parlamencie. Nie wiem, czy afera, tak zwana e-afera, prawda, czyli afera informatyczna, jest największą aferą w dziejach trzeciej Rzeczpospolitej, bo mieliśmy ich sporo, a ta naprawdę jest dopiero w fazie wstępnej. Jesteśmy w stanie oszacować skali strat dla Skarbu Państwa i przede wszystkim daleko nam jeszcze do nawet już nie wyroków sądowych w tej sprawie, ale nawet rozpoczęcia procesu. Ja zwrócę uwagę, że pierwsze aresztowania w tej sprawie były w dwa tysiące jedenastym roku, jest koniec dwa tysiące trzynastego. Właściwie nie wiemy, kiedy się skończy śledztwo. Nie wiemy, czy będzie jakiś akt oskarżenia, prawdopodobnie będzie, skoro prokuratura wyraża zgodę na, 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 na aresztowania, no ale z całą pewnością proces będzie trwał lata w pierwszej instancji, później ileś lat w drugiej i być może za wiele, wiele lat będziemy w stanie ocenić, czy to była największa afera, czy nie. Póki co niewątpliwie jest to wydarzenie, które bardzo mocno osłabia, osłabia rząd Donalda Tuska, Platformę Obywatelską, no bo potwierdza to, co jest w doświadczeniu potocznym dość powszechne, że Polska jednak jest krajem o bardzo silnej korupcji i wbrew tym różnym opowieściom, że, że to się udało zahamować, ograniczyć, no fakty temu przeczą i ta, to nie jest jedyny moim zdaniem fakt, choć bardzo poważny, który pokazuje, że z tą korupcją Polska ma ciągle ogromny problem.